Dzień dobry. Tematem dzisiejszym są rządy parlamentarne w II Rzeczypospolitej. Zapraszam do oglądania. Początki II RP były niezwykle trudne, zarówno dla tych, którzy żyli jako zwykli ludzie w społeczeństwie, ale też dla tych, którzy rządzili, ponieważ oni musieli mieć dużo czasu, sprawnych ludzi, aby zajęli się kilkoma problemami, które trapiły właściwie tą młodą drugą Rzeczpospolitą. Jakie były to problemy? Pierwszym problemem będzie to, że Piłsudski, a właściwie to jego myśl, ścierała się z takimi poglądami, albo właściwie to z doświadczeniem ludności żyjącej wcześniej w zaborach pruskim oraz austriackim. Dlaczego? Dlatego, że Piłsudski miał myśl, aby powiedzmy stworzyć taki podział samorządu terytorialnego, który będzie zależny od władzy centralnej, czyli no właściwie to od rządzących w Warszawie, no właściwie w tym momencie to nawet od Piłsudskiego. Natomiast ci w zaborach pruskim i austriackim już byli przyzwyczajeni do pewnej autonomii i tutaj był pierwszy problem, jak to wszystko ugryźć. Drugim problemem, no może to nie było nic błahego, natomiast było to dosyć ciężkie do rozwiązania, była kwestia małżeństw, ponieważ w zaborze pruskim były to tylko śluby cywilne, czyli państwowe, a w zaborze z kolei rosyjskim i austriackim były to tylko śluby kościelne. Zresztą Piłsudski miał taki ambiwalentny stosunek do, powiedzmy, religii, albo wręcz można powiedzieć, że był przeciwnikiem w pewnym momencie kościoła. Natomiast on chciał też to tak, powiedzmy, ugryźć, żeby część społeczeństwa, ta większa część społeczeństwa, która miała jednak śluby kościelne, no nie czuła się urażona. No i wreszcie takim trzecim problemem, również bardzo istotnym, będzie to, że w zaborach rosyjskim oraz pruskim no, istniał ruch prawostronny, natomiast w austriackim istniał lewostronny i też te problemy takie, powiedzmy, że z przemieszczaniem się ludzi po całym państwie, wjeżdżającym, powiedzmy, w rejon byłego zaboru austriackiego, no też mogły stanowić no, niemały problem. Czwartym problemem będzie organizacja samych wyborów. Dlaczego? Dlatego, że no, mamy rok 1919, jest 26 stycznia, no i niestety mamy wiele problemów granicznych. O to, które ziemie będą nasze, które będą należały do naszych sąsiadów, to na pewno wiecie z lekcji poprzednich. Natomiast sama organizacja wyborów na tych ziemiach już była problemem. Dlatego też zdecydowano się, aby utworzyć tam lokale wyborcze, tam przeprowadzić wybory, gdzie jest to ziemia, która nie należy do żadnych spornych terytoriów naszych, powiedzmy, ziem polskich, ani nikt inny, żaden sąsiad nie rości sobie do tych ziem praw. W związku z tym wybory odbywały się, tak jak powiedziałem już wcześniej, 26 stycznia roku 1919, więc nie wszystkie ziemie, nie wszyscy mieszkańcy ziem polskich mogli brać w nich udział. Natomiast już później, po tym jak te granice zostały już w miarę unormowane, to dołączano do tego Sejmu Ustawodawczego kolejnych delegatów, którzy, powiedzmy, reprezentowali daną ziemię w niegdysiejszym sejmiku, czy też miejscu, w którym byli oni reprezentantami miejscowej ludności, na przykład na Sejmie, powiedzmy, że pruskim, czy też na Sejmie rosyjskim. Także tutaj sytuacja też była dosyć piekląca i trzeba było temu zaradzić. Natomiast no, wybory się odbyły.
I takim najważniejszym, największym klubem parlamentarnym, jak się okazuje, był Związek tak zwany Ludowo-Narodowy, czyli endecja. Oni zmienili nazwę, do tego wrócimy jeszcze za parę minut. Poza nimi w Sejmie, w ławach poselskich zasiądą przedstawiciele PSL Piasta, PSL Wyzwolenia, no i oczywiście PPS-u. W związku z tym, że to są partie polskie złożone tylko i wyłącznie z Polaków, przewidziano również reprezentację tzw. mniejszości narodowych. Nie wymieniłem żadnej partii komunistycznej, ponieważ komuniści zbojkotowali te wybory, uznali, że one są zupełnie bez sensu, bo przecież wojna polsko-sowiecka trwa, a za niedługo przecież Sowieci wejdą, więc jakby ten Sejm i tak przestanie istnieć. No, troszeczkę się pomylili w tym momencie. Kiedy Sejm już się zebrał, no, głównym celem było uchwalenie konstytucji. Natomiast tej właściwej konstytucji z roku 1921 no jeszcze nie ma. W związku z tym trzeba mieć jakiś taki rygor prawny, który będzie sankcjonował najważniejsze sprawy państwowe, więc uchwalono 20 lutego roku 1919 tak zwaną Małą Konstytucję. Mała Konstytucja jest konstytucją zazwyczaj przejściową, obowiązuje do momentu uchwalenia tej pełnej konstytucji. Natomiast na mocy tej małej konstytucji Piłsudski został potwierdzonym naczelnikiem państwa. Więc już nie jest tymczasowym naczelnikiem, tylko jest po prostu naczelnikiem państwa. Każda decyzja naczelnika wymagała tak zwanej kontrasygnaty, czyli odpowiedniego podpisu ministra pod daną ustawą, która dawała jakby ważność danemu dokumentowi. No i oczywiście, co jest ważne, ten dokument wówczas, kiedy wchodził w życie i powiedzmy coś było z nim nie tak, to odpowiedzialność brał i minister, no i naczelnik. Więc to było takim jakby powiedzmy, że potwierdzeniem tego, że Piłsudski w przyszłości nie ma jakichś zapędów takich autorytarnych albo wręcz totalitarnych, dlaczego bano się poniekąd też na zachodzie Europy. No bo wojskowy jest u władzy, więc właściwie tylko krok wystarczy, żeby zmobilizować wojska, w tym momencie Legiony Polskie, aby przejąć władzę tylko i wyłącznie dla niego. Więc ten podpis, ta kontrasygnata była tutaj jednym z ważniejszych zapisów. Jak wyglądała taka scena polityczna na rok 1920? No tak, mieliśmy Komunistyczną Partię Polski, to mówiłem wcześniej. Generalnie ona zbojkotowała te pierwsze wybory i nikt jej tak naprawdę na poważnie nie traktował, ponieważ ustalono, i właściwie to każdy brał pod uwagę tylko jedno, że jest to agentura Związku Sowieckiego, więc generalnie nikt właściwie nie chciał mieć z nimi nic wspólnego. Oczywiście mówię o tych partiach politycznych, które na tej scenie politycznej wówczas były. Mamy PPS, czyli Polską Partię Socjalistyczną. I tutaj oni domagali się głównie reform takich, powiedzmy, że gospodarczych, społecznych, ale takim, powiedzmy, że nawet minusem tego wszystkiego było to, żeby całe gałęzie przemysłu, te najważniejsze, były przekazane dla państwa polskiego, czyli to, żeby państwo polskie decydowało o tym, co będzie produkowane, w jakich ilościach i tak dalej. Wiemy, że to w przyszłości będzie jednym z elementów państw totalitarnych, ale to nie jest oczywiście wytyczna, powiedzmy, że nawet na lata 20., 30. XX wieku, aby państwo było totalitarne, to musi mieć kontrolę nad przemysłem. W niektórych krajach miało kontrolę, a było demokracją. Kolejne mamy PSL Wyzwolenie, no i przywołany przeze mnie wcześniej PSL Piast.
One połączyły się w jedną partię, czyli Stronnictwo Ludowe, mamy rok 1931 i na czele mamy Wincentego Witosa. PSL głównie skupiało się na rolnikach, na reformie rolnej i tak będzie właściwie to przez dłuższy czas, aż do końca właściwie to XX wieku. Później mamy chadecję, czyli chrześcijańską demokrację. Tutaj takim głównym aktorem na tej scenie, jeżeli chodzi o chadecję, był znany nam z powstań śląskich, tego trzeciego najbardziej, Wojciech Korfanty. On program miał oparty głównie na nauce Kościoła, ale w tych programach chadecji było wiele rzeczy, które właściwie mogłyby się zgadzać z programem i poglądami endecji, więc było im bardzo blisko do siebie. Z kolei endecja, czyli narodowa demokracja, ona zmieni nazwę później na Związek Ludowo-Narodowy, a w roku 1928, czyli nieco później, zmieni się w Stronnictwo Narodowe, czyli to SN. Przywódcami tej partii był Roman Dmowski oraz Roman Rybarski, także można sobie zobaczyć obydwu panów za mną. Ostatnim takim ugrupowaniem, który jeszcze przez jakiś czas właściwie miał coś do powiedzenia, jakieś znaczenie na scenie politycznej mógł odgrywać, był tak zwany Ruch Narodowo-Radykalny. Ugrupowanie było skrajnie nacjonalistyczne, wręcz można powiedzieć, że podlegające swoimi poglądami pod partię NSDAP, która była w Niemczech, dlatego też zostało bardzo szybko ten ruch narodowo-radykalny po prostu przez państwo polskie zdelegalizowany, czyli usunięte ze sceny politycznej pod rygorem nieważności. Przechodzimy sobie do tej konstytucji właściwej. Została ona uchwalona 17 marca roku 1921. Jakie były takie główne zapisy tej konstytucji? No przede wszystkim to, że jednak będziemy mieli demokrację. Mamy przede wszystkim trójpodział władzy. Mamy władzę ustawodawczą, którą będzie miał parlament. Parlament będzie dwuizbowy, będzie to Sejm oraz Senat. Mamy władzę wykonawczą, która będzie spoczywała na rękach rządu oraz prezydenta, czyli likwiduje się tą konstytucją zapis o naczelniku państwa, a wprowadzi się urząd prezydenta. Będzie on aktualny dopiero po jakby pierwszych wyborach prezydenckich, o których za chwilkę jeszcze sobie parę rzeczy powiemy. No i trzecia część trójpodziału władzy to jest niezależne sądownictwo. Co jest istotne, ten urząd prezydenta miał mieć charakter reprezentacyjny, czyli podobnie jak dzisiaj, chociaż może powiedzieć współcześnie, że ten prezydent nawet może więcej niż ten z roku 1921 z konstytucji tak zwanej marcowej. Ostatnią rzeczą, która gwarantowana była każdemu obywatelowi, były pełne prawa, pełne wolności oraz równouprawnienie. I tutaj dosyć istotną rzeczą jest to, że my jako jeden z pierwszych krajów wprowadziliśmy nawet na mocy małej konstytucji równouprawnienie kobiet w głosowaniu, powiedzmy, że do wyborów do Sejmu. Więc tutaj to równouprawnienie było niezwykle istotne. Jesteśmy jednym z pierwszych krajów, które taki zapis w swojej konstytucji wprowadziły. A teraz idziemy sobie do wyborów prezydenckich, tych pierwszych wyborów prezydenckich. 9 grudnia roku 1922 zostały wykonane jakby pierwsze wybory prezydenckie, ale to nie były takie wybory jak dzisiaj, że powiedzmy idziemy do urn i zagłosujemy, tylko były to wybory, które Odbywały się w Zgromadzeniu Narodowym, czyli takim jakby miejscu, w którym spotykają się zarazem Sejm i Senat, czyli posłowie i senatorowie, i to oni dokonywali tego typu wyborów. Więc wybory były troszeczkę inne niż te współcześnie. I kogo tutaj mamy na polu walki? Przede wszystkim mamy tego pierwszego prezydenta, już od razu Wam zaspoileruję, że to on wygrywa, jest to Gabriel Narutowicz, jest on reprezentantem PSL Wyzwolenie. Ale w tyle zostawił kilku kandydatów, ponieważ oni też nie byli jacyś anonimowi, ludzie ich kojarzyli, ludzie ich znali, więc i jakieś tam powiedzmy, że społeczne jakieś poparcie mieli, ale tak jak powiedziałem, ono się nie przełoży na te wyniki w Zgromadzeniu Narodowym. Liczy się to, kto tak naprawdę tam ma najwięcej ludzi, albo przynajmniej jakie ugrupowania się ze sobą dogadają, żeby właściwie dokonać kompletnego wyboru. Więc kontrkandydatami dla samego Narutowicza byli hrabia Maurycy Zamoyski, on był reprezentantem endecji. Mamy Stanisława Wojciechowskiego z PSL Piast, on był takim współpracownikiem Piłsudskiego, no jak widzimy, nie został on prezydentem od razu w tej pierwszych wyborach, więc nawet Piłsudski tutaj nie chciał szukać jakichś porozumień, po prostu zostawił wolną rękę reszcie Polaków, tych, którzy są przynajmniej w Zgromadzeniu Narodowym. Kolejnym kontrkandydatem był Ignacy Daszyński, który tutaj reprezentuje już Polską Partię Socjalistyczną. I ostatnim będzie taki bardzo fajnie brzmiący nazwiskiem pan, ponieważ on będzie reprezentantem jakby mniejszości narodowych i to jest Jean Baudouin de Courtenay. Więc jest to taka dosyć ważna postać, ponieważ poparcia on tutaj zbyt wielkiego nie uzyskał, natomiast ta mniejszość narodowa, wystawiając swojego kandydata, dała jakby duży plus rządom Piłsudskiego, że on jakby no, nie kontroluje tego wszystkiego, on daje te wolności, prawa i tak dalej. Więc te początek rządów drugiej RP, ogólnie Piłsudskiego, dopóki nie przejdzie na emeryturę, dopóki nie dokona zamachu stanu, są całkiem pozytywne. Zresztą sami słyszycie. Endecja natomiast z tym wynikiem tych wyborów się no, nie zgadzała. Rozpętała taką dosyć mocną burzę polityczną, taką nagonkę na Narutowicza. My to znamy z współczesnych czasów, gdzie jakaś tam partia czy też telewizja torpeduje, powiedzmy, jakiegoś człowieka. Mieliśmy taki przykład kiedyś w Gdańsku, kiedy tamtejszego prezydenta zabito na Wośpie, więc było to poprzedzone naprawdę mocną nagonką i tutaj było podobnie. Ponieważ ta nagonka doprowadziła do tragedii 16 grudnia, zobaczcie, jak niewiele czasu minęło, wybory były 9, a 16 grudnia prezydent został zastrzelony przez takiego fanatyka prawicowego, który nazywał się Eligiusz Niewiadomski. Miało to miejsce w Galerii Sztuki. Eligiusz Niewiadomski miał mieć rękę w temblaku, czyli udawał, że miał ją złamaną, ale niestety tam trzymał pistolet i kiedy ten nasz prezydent Narutowicz do niego podszedł, oddał kilka strzałów i niestety zamach był udany. Prezydent zginął na miejscu. Natomiast sam Niewiadomski został później rozstrzelany w wyniku, powiedzmy, procesu, no i kary, jaką miał ponieść za tego typu działanie. Więc trzeba było wybrać nowego prezydenta. I tym nowym prezydentem zostaje wybrany, no już niedługo później, bo 20 grudnia Stanisław Wojciechowski, czyli ten, który mówiłem wcześniej, że w pierwszych wyborach jakoś sobie nie poradził, to w drugich już jednak chyba społeczeństwo gdzieś uznało, że mając Za prezydenta Wojciechowskiego, który jest blisko z Piłsudskim, mają pewność tego, że to państwo nie będzie, powiedzmy, że w taki sposób torpedowane od wewnątrz, że nie będzie jakichś zabójstw, bo jednak ten Piłsudski był charyzmatycznym przywódcą, jakby nie patrzeć, ludzie go szanowali, czy wręcz się go bali. Kończąc temat rządów parlamentarnych, co jak już pewnie zauważyliście, mamy w latach 1919 do 1926 roku, powiedzmy, że były pewne problemy nawet później, poza tymi wcześniejszymi, które opisałem na początku tych zajęć, ale mieliśmy też pewne sukcesy. Sukcesem na pewno będzie to, że pan Władysław Grabski, którego kojarzymy przecież, był powołany wtedy na ministra skarbu. Musiał zawalczyć z hiperinflacją. Hiperinflacja jest wtedy, kiedy wartość pieniądza bardzo drastycznie spada, a niestety ceny na półkach sklepowych rosną w niebotycznym tempie. Więc ta hiperinflacja była spowodowana też tym, że naszą walutą do roku 1924 jest marka polska, czyli waluta niemiecka. Więc reformą Grabskiego wprowadzi się złotego polskiego i ta hiperinflacja zostanie tam po pewnym czasie zahamowana. Więc jest to pewien sukces. Natomiast co do powiedzmy, że słabości, które drugą RP trawiły właściwie to za rządów już Wojciechowskiego, bo Wojciechowski, zostając prezydentem, jest najwyższą osobą w państwie. Piłsudski udaje się na emeryturę polityczną, przynajmniej tak wszystkim powiedział wcześniej, do swojej ukochanej wsi, do Sulejówka. Ale Wojciechowski, no niestety po pewnym czasie, jak się okaże, sobie raczej z tą władzą kiepsko radził, no i Piłsudski będzie miał mu to za złe. A co było tą słabością? Bo w końcu zacząłem mówić, a nie skończyłem. Przede wszystkim będzie to, że w parlamencie dochodzi do bardzo częstych zmian rządów. Niestety, ugrupowań było dosyć dużo i nie mogąc się dogadać ze sobą, trzeba było rozpisywać coraz to nowe wybory albo zmieniać premiera. I tych premierów mieliśmy naprawdę od groma, nie będziemy sobie nimi tutaj teraz zawracać głowy. Natomiast tak, kolejną słabością było to, że Niemcy już po tej wojnie się troszeczkę odbudowały i doszło do tak zwanej wojny celnej z Niemcami. Niemcy chcieli osłabić polską gospodarkę i przestali kupować polski węgiel, co się odbiło na polskim złotym. No niestety troszeczkę jego wartość znowu spadła, natomiast sama właściwie ta wojna celna z Niemcami pokazała, że niepewne jest to sąsiedztwo na naszej zachodniej granicy. No i ostatnia rzecz jest taka, że na tej scenie politycznej jakby zabrakło pewnych argumentów, pewnych takich elementów, które powinny na takiej scenie politycznej się znaleźć, które mogłyby tak naprawdę jakby podnieść rangę danego polityka. Było na odwrót. Coraz to każdy polityk był kompromitowany jakimiś nowymi wynalazkami, nowymi artykułami, jakimiś współcześnie byśmy to nazwali fake newsami i obrażano się politycznie, no i niestety ludzie przestali i po prostu tym politykom wierzyć, więc i wybory były coraz to mniej uczęszczane przez Polaków. Zauważyli, że jednak jak Piłsudskiego nie ma, to ta Polska sobie po prostu sama nie radzi. I Piłsudski wyjdzie naprzeciw oczekiwaniom, myślę, że części polskiego społeczeństwa, ale w sposób nielegalny tą władzę przejmie później poprzez zamach majowy. Także na tym sobie skończymy, a na lekcji następnej będziemy sobie o tym zamachu jeszcze parę rzeczy musieli wspomnieć. Także za dzisiaj dziękuję, no i pozdrawiam serdecznie. Do widzenia.